Siema, siema, z tej strony Adam, taki krótki vlog, co tam u mnie słychać. Dużo ostatnio miałem spraw takich administracyjnych do załatwiania. Właśnie teraz jadę z Kołobrzegu do Koszalina zmienić izbę lekarską, ponieważ jestem jeszcze w Łódzkiej zapisany, a tutaj okazuje się, że jest w Koszalinie najbliższa taka, ponieważ speckę zaczynam w Kołobrzegu z ginekologii i położnictwa, tak jak mówiłem wcześniej. Fajny taki klimat właśnie powiatowego szpitala. Szpital jest regionalny, jest dosyć duży w sumie, jak na miasto, bo w Kołobrzegu mieszka około 45 tysięcy mieszkańców. W ogóle województwo zachodniopomorskie to jest dla mnie coś totalnie nowego. Nigdy wcześniej chyba tu nie byłem, chyba jako dziecko może, ale nawet tego nie pamiętam. Podobno byłem w Szczecinie kiedyś, jak miałem kilka lat, ale nawet tego, w ogóle nic z tego nie pamiętam. Także są to dla mnie nowe tereny, ale podoba mi się. Takie ogólne wrażenie o tym, no czuć takie wpływy niemieckie mocno tutaj. Widać, że ludzie są tacy bardzo sympatyczni, bardzo tacy wychillowani. Na przykład dla mnie było to dziwne, że w kolejce do lekarza starsi pacjenci opowiadają sobie historie, gadają o tym, co tam u wnuczków, sympatycznie do siebie odnoszą nawzajem, nikt się nie przepycha, nie wykłóca, kto był za kim i tak dalej. To było dosyć ciekawe w sumie. Ludzie na ulicy, jak się o coś zapytasz, to no serio, widać zaangażowanie, w sensie zatrzymują się, dużo ci czasu poświęcają, starają się po prostu pomóc najlepiej jak potrafią. Także jest bardzo, bardzo takie nastawienie sympatyczne. Jak na przykład dojeżdżasz do skrzyżowania i widzisz, że jakiś pieszy chce przejść, no to tam hamujesz i w ogóle. A on na przykład widać, że jeszcze nie ma zamiaru do końca przejść przez to przejście i nie wiem, macha do ciebie ręką, że nie, żeby pan jechał, jechał, proszę, proszę tutaj nie czekać na mnie. No nie wiem, są takie małe rzeczy po prostu, które są nagminne tutaj, że wszyscy nawzajem się jakoś tak do siebie miło odnoszą. Nawet bardzo miło. Więc żyje się tu sympatycznie. No oczywiście blisko jest morze, więc lubię sobie chodzić. Prawie codziennie jestem nad morzem. Mimo tego, że jest grudzień i że leży śnieg i jest dosyć chłodno, to serio, mam ciepłą kurtkę i jest to naprawdę coś niesamowitego w grudniu sobie na plaży pochodzić.
Zwłaszcza jak już jest ciemno, nikogo nie ma. Jesteś kompletnie sam na plaży. No i jest to coś naprawdę niesamowitego. I to jeszcze w grudniu, bo ile razy to człowiek był na takich ciepłych morzach, nie? Już po prostu jest to trochę takie, no że byłeś już milion razy na takich ciepłych morzach, a tu jest totalnie taka surowość, zimność i taka kontemplacyjność tego wszystkiego. Nie wiem, jak to opisać dokładnie, ale fajne uczucie. Także spoko. Co tam? No w pracy poznałem już zespół, także tak jak wspominałem, jest taki klimat szpitala powiatowego. Jak wiadomo, jeśli chodzi o specki zabiegowe, więcej się człowiek nauczy, więcej operuje w takich szpitalach, które są z dala od wielkich miast, od wielkich klinik. No taka jest po prostu rzeczywistość w Polsce, że będąc na dużej klinice w dużym mieście jako rezydent, no masz mniej możliwości tak naprawdę paradoksalnie sobie pooperować niż w małym mieście, ponieważ w małych miastach jest mało lekarzy, a jest dużo pacjentów, jest po prostu dużo roboty, tak? Więc automatycznie progresujesz szybciej we wszystkim. Jeszcze chciałem się odnieść do tego systemu rekrutacji na specjalizację w tym roku. Ogólnie ja uważam, że on jest sprawiedliwie pomyślany, że jest ogólnopolski i w ogóle. Natomiast jedna rzecz jest naprawdę uderzająca, a mianowicie czas, ile to wszystko trwa. To zdecydowanie trwa za długo, trzeba to skrócić. Bo jako stażysta zacząłem mój, załóżmy, wykorzystywanie moich dni urlopowych już tak do końca. Kiedy to było? To był początek października, tak? Więc można powiedzieć, że gdzieś na początku października skończyłem staż podyplomowy. A załatwienie tych wszystkich administracji, formalności, ten system przez SMK, jak sobie to wszystko jest zorganizowane, to tak naprawdę ja pracę zacznę 2 stycznia. <laughs> Tak oficjalnie już oczywiście jako lekarz rezydent, młodszy asystent, tam wiadomo, potwierdzony przez Ministerstwo Zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Więc policzmy, no, październik, listopad, grudzień, cały praktycznie, tak? Więc 3 miesiące takiego przestoju. Czy to jest konieczne? No nie wiem, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że ten cały system rekrutacji na speckę powinien trwać szybciej, tak żeby w przeciągu załóżmy miesiąca od skończenia stażu podyplomowego móc zacząć speckę, no bo tak naprawdę Mamy teraz tysiące lekarzy w Polsce, którzy skończyli staż i nie robią nic, tak? No, w sensie nie robią tego cyklu specjalizacyjnego, tak? Gdzieś tam sobie dorabiają w POZ-cie, albo na NPL-u, albo... Ale nie ma takiej ciągłości tego. Moim zdaniem to jest bez sensu, strata potencjału, strata czasu i pieniędzy tak naprawdę państwowych. Bo ci lekarze i tak sobie poradzą, ale cierpi na tym system i pacjent po prostu leczący się na NFZ, no. Tak mówiąc najkrócej. Więc system jest w miarę spoko. Oczywiście największą patologią jest wciąż to, że wynik leku decyduje o tych specjalizacjach, a lek jest egzaminem nieobiektywnym i no też w sumie idiotycznym pod wieloma względami, więc sam system rekrutacyjny wymaga skrócenia zdecydowanie. No i kolejna rzecz to jest to, żeby ten lek nie był decydującym czynnikiem o kolejności miejsc na specjalizację. Natomiast co byłoby właściwym rozwiązaniem, sam tego nie wiem. To wymaga większego zastanowienia. No, także tyle z takich moich przemyśleń ostatnich. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.